Cześć, witam wszystkich. Mam na imię Kamil. Jestem uczniem klasy pierwszej Technikum Informatycznego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim. Dziś przeprowadzę wywiad z uczniami naszej szkoły, dlaczego warto uczyć się języka niemieckiego.
To ja tylko to mogę.
Przepraszam, czy mógłbyś nam powiedzieć, dlaczego uczysz się języka niemieckiego?
Hmm. No bo, niemie- no bo języki są ogólnie ważne i niemiecki też nie jest taki trudny, to
Dziękuję. Cześć dziewczyny, czy mogłybyście mi powiedzieć, dlaczego uczycie się języka niemieckiego?
Myślę, że dlatego, żeby dobrze zdać maturę.
Oraz żeby pójść na wymarzone studia, na przykład do Berlina.
Aha, dziękuję. Przepraszam kolego, można prosić cię na chwilę?
Tak, tak.
Cześć.
Hallo.
O, mówisz po niemiecku.
Ja, natürlich.
Mm, warum lernst du Deutsch?
Ich finde, Deutsch ist prima und super. Deutsch macht mir viel Spaß.
Mm, prima, danke.
Kein Problem.
Przepraszam, czy warto uczyć się języka niemieckiego?
To oczywiste, przecież to język naszych sąsiadów.
Dziękuję bardzo. O, jakie fajne browarczyki. Słuchajcie, jak sądzicie, dlaczego uczycie się języka niemieckiego?
Ogólnie języka niemieckiego uczymy się dlatego, że jest to fajna zabawa. Przy okazji możemy poznać nowe kultury i obyczaje, takie jak na przykład Oktoberfest.
O ja, Oktoberfest ist super.
Danke. Kolego, przepraszam, czy możesz nam powiedzieć, dlaczego lubisz niemiecki?
Bo najlepsze auta pochodzą z Niemiec. Kiedyś sprowadzę sobie czarne B M W.
Siema kolego! Przepraszam.
Tak?
Jak sądzisz, warto się uczyć języka niemieckiego?
Tak, ponieważ można zrozumieć fajne teksty niemieckich piosenek, na przykład Rammsteina. Masz, posłuchaj.
Mmm, good. Przepraszam panowie, można prosić na chwilę? Jak sądzisz, czy język niemiecki jest fajny?
Y, oczywiście, jeżeli jest się sportowcem, to jest rzecz potrzebna. Jeżeli chce się grać w takich klubach jak Bayern, y, czy też być jak Lewandowski, Piszczek lub Błaszczykowski, to jest potrzebne.
To jest rzecz oczywista, dziękuję. Chłopaki, powiedzcie nam, dlaczego warto uczyć się języka niemieckiego?
Bo mama kazała.
Tylko dlatego?
Tylko dlatego.
Przepraszam, kolego, jak sądzisz, dlaczego uczysz się języka niemieckiego?
Ponieważ w naszej szkole organizowane jest wiele projektów, warsztatów niemieckojęzycznych, no a to jest pamiątka po jednym z nich.
Hmm, fajna sprawa.
Za cicho jeszcze.
No.
Słuchaj, czy warto uczyć się języka niemieckiego?
Tak, myślę, że tak, bo można czytać e, fajne niemieckie czasopisma.
Zupa. Przepraszam, kolego, powiedz nam, czy język niemiecki jest trudny?
Niemiecki może sprawiać trudności, jednak warto się go nauczyć, ponieważ można to wykorzystać, jeśli ktoś chce wyjechać do Niemiec, żeby mógł się tam dogadać.
Dziewczyny, dlaczego uczycie się niemieckiego?
Ponieważ kochamy niemiecką poezję.
I piosenki.
Czy mogłybyście coś nam zaprezentować?
Heinrich Heine, Gedanken. Du bist wie eine Blume, so hold und schön und rein. Nie mogę, wzruszyłam się.
Bitte gib mir nur ein O, bitte gib mir nur ein O, bitte gib mir nur ein, bitte, bitte gib mir nur ein Wort.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, czy mogę ci zadać jedno pytanie?
Nie teraz.
A to, to zajmie dosłownie chwilę.
No dobra, pytaj.
Dlaczego uczysz się niemieckiego?
Hmm. Uczę się niemieckiego, ponieważ dzięki temu mogę w późniejszym czasie znaleźć pracę lub w Niemczech lub pojechać tam uczyć się.
Dziękuję. Dzień dobry, pani profesor, przepraszam, czy możemy zadać grupie jedno pytanie? O, koleżanko, widzę, że odpowiadasz, to może i nam odpowiesz. Dlaczego uczysz się języka niemieckiego?
By nie zawieść nauczyciela, którzy nas uczą.
Kolego, powiedz nam, dlaczego warto uczyć się języka niemieckiego?
Już sam wielki Goethe mawiał, ile człowiek zna języków, tyle razy jest człowiekiem.
Przepraszam, kolego, uczysz się języka niemieckiego?
Ja natürlich.
Jakie jest twoje ulubione słowo?
Haushaltsroboter.
Dziękuję. Kolego, jak sądzisz, język niemiecki jest trudny?
Bo wiesz, z językiem jest jak z kobietą. Im więcej serca dajesz, tym więcej możesz liczyć.
Kolego, a ty dlaczego się uczysz niemieckiego?
Także niemiecki jest łatwiejszy niż taniec brzuszka.
Jak widać, w naszej szkole właśnie się otwiera na język niemiecki nowa era.
Getagt wird, wer Schmerzen kennt. Vom Feuer, das die Haut verbrennt.